Siemanko, jestem J J.
A ja jestem Niki.
I to jest nasza maskotka, będzie jeszcze jej bliźniaczka. Ale dobrze, dzisiaj pokażemy wam, jak zrobić banana.
Gumek.
Tak. Będzie nam potrzebne.
No ja pokażę. Szydełko.
No ja mówię!
Aha, no.
Szydełko. Tutaj akurat mamy trzy, ale no trzy, bo ty wysypałaś, ale będzie ich potrzebne dziesięć, dziesięć żółtych.
<laughs> No, ale jedną. Dobra, no. dziesięć żółtych gumek.
No cicho bądź.
No.
I dwie czarne lub brązowe. No, tak.
Ale lepiej czarne, bo to fajnie wygląda.
Ale nie próbowałam z brązowymi, ale robiłam i super to też wygląda.
No super, ale nie mam brązowych i co? <laughs> Dobra. Mm, gdzie jest mój? A tu.
I a więc zaczynamy. Bierzemy szydełko. No już.
No. Dobrze, tylko.
No dobrze jest. Zakładamy jedną czarną gumkę. No, robimy ósemeczkę. No.
Spadła mi.
Ósemkę. Co ty robisz?
No przekładam. O, o.
No, na trzy razy.
I hop. Bo mi się tak, mi się tak.
Jak już mamy na trzy, bierzemy dwie żółte gumki. Za... O tak, zakładamy je na haczyk. I wracamy po krótkiej przerwie.
No dalej.
Ale zakładamy.
No, no tak.
No tak. I ściągamy to czarne na te gumki.
Bierzemy i ściągamy na tę gumkę. Ej, jedna mi się nie ściągnęła. E, dobra.
No, paluchami zasłaniasz.
O, tadam! I tak to ma wyglądać.
Tak. No, ale ty, ty ruszasz i tak za tobą.
I teraz... No, dobra, no.
No i to zakładamy.
No i...
Miałaś nic nie mówić. Zakładam. O, właśnie tak.
I tak to wygląda.
Pokaż. No cicho. Pokaż. No to tak powinno wyglądać.
Góra.
No cicho. Dobra. Bierzemy kolejne dwie gumki.
Muszę sobie...
No, bierzemy kolejne dwie gumki. Widzą.
Mhm.
Pokazujemy je. I robimy to samo, co ty robisz, Niki.
Mhm.
O, i ściągamy to, co zrobiliśmy właśnie na te...
Żółte. O.
No Nina! O te żółte te gumki, co przed chwilą zrobiliśmy. Bierzemy kolejne dwie żółte.
I robimy to powtórnie, też ściągamy. Następnie bierzemy kolejne dwie żółte gumki.
<laughs> Które muszę...
Cicho.
No. Mhm.
No i znowu to robimy.
Mhm.
Zakładamy. I zdejmujemy to, co zrobiliśmy. Dobra. I znowu bierzemy dwie żółte gumki. Zakładamy je na haczyk. I znowu ściągamy to, co zrobiliśmy. Czy łyśmy? Nie wiem. Teraz to zrobił.
To zrobiła
<laughs> Nie wiem.
rzecz któraś tam. Dobra, it. No, git, it.
A jak lodówka się trzęsie, to czuję to w mojej nodze, że się trzęsie.
Mhm.
To przez podłogę taki wstrząśnienie leci.
Mhm. No dalej.
Dobra, i bierzemy czarną gumkę. Patrzcie uważnie teraz, co się będzie dziać. Tan, taran, taran, tan, taran, taran. Zdejmujemy to wszystko na tą jedną czarną gumkę. Biedna czarna gumka. Musi dźwigać taki ciężar. I znowu zakładamy. Teraz bierzemy tą końcówkę czarnej gumki, tą Nina. Weź paluchy, tą.
Nie tą, bo tu się jak przełożysz.
Dobrze, no to bierzemy tą, co tu jest, o.
Mhm. O. No.
I tą, co teraz nie trzyma, chociaż tego nie widać.
Mhm.
Zdejmujemy po prostu. Hop. Następnie ciągniemy, zdejmujemy to i tadan, daran, daran.
A, i żeby było w kształcie banana, trzeba troszeczkę przycisnąć.
No, zgniotć. I oto powstał banananan.
Banana. Banana.
Oglądajcie Szaloną Zuzię.
Nara. I na środku.
Tak. Subskrybujcie, lajkujcie.
Tam pójdzie.
I to był J J i Niki. Pa!
Dobra.